Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Pierwsza karta. Sześć buław. Co wychodzi naprzeciw? Osiem pentakli. Wynik, odpowiedź, rada. Pięć kielichów. Dołożę kartę. Dziewięć mieczy. Dołożę kartę. Trójka kielichów. Na spodzie talii jest karta dziesiątka mieczy i to może być tło czytania. Sedno, sześć buław. Granica. Ale ta granica została przekroczona. Szóstka buław pokazuje osobę wyniosłą, dumną, skoncentrowaną na swoich osiągnięciach. Czyli ja, teraz ja i tylko ja. Może niewiele mówić, ale gesty, spojrzenie, zachowanie mówią za siebie. Konsekwentnie realizuje swoje cele. Tutaj jest takie myślenie, że to inni są dla mnie. I to chyba jest oczywiste. I to oni mają wykonać moje polecenie i spełniać moje marzenia. Tutaj jest odrzucenie świadomości, że my jesteśmy w takim samym stopniu dla innych. To jest satysfakcja, że ona zrobiła to, co chciałem, że poszło po mojej myśli, bo przecież ona mnie kocha i dużo dla mnie zrobi. On czuje się zadowolony i jest przekonany, że ma ciebie w garści. Zrobisz to, co on chce. Będzie czekał na twój kontakt, na twój telefon, bo przecież zależy ci na nim. Po co mam się wysilać dla niej? Jak wiem, że ona sama przyjdzie do mnie, bo przecież zależy jej na mnie. Drogie panie, to jest narcyz z zaburzeniami. Nie wchodzi się w związek z narcyzem. Narcyz to jest duże dziecko. On może grać i pokazywać, że jest nieśmiały i skromny. On lubi i żąda adoracji innych. Narcyz zaniża poziom kobiecie. Uważa, że to kobieta musi o niego zabiegać i go adorować.
Kiedy zabiegasz o niego, to nie stworzysz z nim związku, bo on nie chce związku z tobą, ale może chcieć pomocy, jego adoracji, abyś jego idealizowała, chwaliła. To jest mężczyzna z zaburzeniami, więc już trzeba uciekać z tego związku. Nie zawracać sobie nim głowy. Co wychodzi naprzeciw? Osiem monet. To jest takie wyrwanie się z łańcucha związku i mówienie teraz ja, ale nie wkładasz pracę w swój rozwój osobisty. Nie uczysz się o związku i znów wpadniesz w ręce narcyza. I to będzie twoja kolejna porażka. Wynik, odpowiedź, rada, pięć kielichów, dziewięć mieczy i trójka kielichów. Nasze niezaleczone rany naszego wewnętrznego dziecka, rany z przeszłości powodują, że w naszym dorosłym życiu, w relacjach cały czas odtwarzamy swoje nieszczęśliwe dzieciństwo. Nasze niewyleczone dzieciństwo powoduje, że spotykamy takiego narcyza. Przez taką postawę nie znajdziemy dla siebie odpowiedniego partnera. To też jest opłakiwanie przeszłości. Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłem? Z tym trzeba zrobić porządek i pracować nad sobą. I pracować nad swoimi emocjami. Każdy robi błędy. Jeszcze raz powtórzę, każdy robi błędy. Zanim wejdziesz w nowy związek, to zastanów się, czy to nie jest narcyz. Już jednego narcyza miałaś. Już dziękuję za narcyza. Palec do palca i znajdziesz dla siebie padalca. I on ciebie znajdzie, takiego padalca. Tutaj kobieta dźwiga narcyza. Szukaj sobie partnera, aby być jego partnerką. Narcyz zmanipuluje kobietę, aby dała jemu pieniądze, bo on jest taka sierotka Marysia. Niektórzy niedojrzali, niedojrzali narcyzi powiedzą, że pieniądze pożyczone od kobiety oddadzą w naturze. Pójdę z nią, pójdą z nią do łóżka. I tylko w takiej formie oddadzą pieniądze.
Zanim będziesz finansowała niedojrzałego narcyza, to się zastanów. Teraz szukaj sobie dojrzałego partnera. I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.